Siemano, z tej strony Paatson, a w dzisiejszym odcinku każdy będzie mógł zgarnąć 5 dych. Wystarczy, że zgadnie, ile to waży. Dobra, pójdziemy teraz do sklepu, żeby kupić kilka produktów, które nam się później przydadzą. No dobra, kupiliśmy tak: paprykę, kubek i groszek zielony. Zrobimy sobie taki margines błędu, na przykład na początku będzie 10 gramów. I ogólnie pomysł podłapałem od chłopaków z Wk, bo oni też kiedyś coś takiego nagrywali. Dobra, zaczynamy od groszku. Pierwszą naszą ofiarą będzie kojot, bo właśnie do nas idzie, idziemy się z nim spotkać. Więc on będzie szedł na pierwszy strzał. Siemano.
Siema.
Słuchaj stary, mam dla ciebie do wygrania 5 dych. 5 dyszek będziesz mógł wygrać.
No.
To jedyne, co będziesz musiał zrobić, to zgadnąć wagę tego groszku.
420. Tak.
420 mówisz, że waży?
No.
Groszek waży 458 gramów. Więc niestety, przykro mi.
Uuu.
I lecimy dalej. Dobra, teraz już pójdziemy sobie pozaczepiać ludzi normalnie. I jeszcze nie powiedziałem, że można się pomylić o 10 gramów. Każdy może się pomylić o 10 gramów. I tyle. I lecimy. I pójdziemy sobie, nie wiem, czy w stronę tam pałacu, czy w stronę tamtą. No, mam pytanie, bo nagrywamy film na YouTube, w którym jest do wygrania 5 dych. I jedyne, co musisz zrobić, to zgadnąć, ile waży ta puszka.
No, dobra. Ile waży?
Ile to waży? Ile to waży? Ja mam zapisane. Siema. Cześć, Patryk jestem.
Tak na oko?
Na oko. Znaczy dokładniej musisz zgadnąć, ile to waży, bo my wcześniej to ważyliśmy w markecie, ja mam zapisane wagi.
No wydaje mi się, że jakieś 206.
Ale weź sobie w rękę, nie, to w rękę sobie weź. I masz do wygrania 5 dych, jeżeli zgadniesz. Możesz się o 10 gramów pomylić.
Ja też mogę sprawdzić?
A oczywiście, że tak.
Gdyby się stawiał.
Dałbym jakieś 440.
Na pewno. 440,
No, też tak chyba, no.
Mhm.
tak?
Tak.
458.
Oj, blisko.
Niestety. Blisko było, bardzo blisko było.
Szkoda.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Niestety pierwszym osobom się nie udało zgadnąć, ale lecimy teraz szukać kolejnych. Cześć, Patryk jestem.
No.
Zgadnięcia macie 50 zł.
O kurde.
A jedyne, co musicie zrobić, to zgadnąć, ile waży ta puszka. Weź sobie w rękę, weźcie sobie.
O kurde.
I możecie się pomylić o 10 gramów.
10 gramów?
10 gramów kupowaliśmy.
Na logikę.
Tak, weź zobacz, czy tam pisze, ile waży.
Kurde, to jest trudne.
Ale waga całkowita, nie? Nie tego, co jest w środku.
A.
250? Więcej. To wy strzelajcie.
Ja wiem, może tak 600 gram?
Nie, 458.
Aj!
Dobra, z groszkiem niestety nikomu się nie udało. I teraz zmieniamy nasz rekwizyt na kubeczek. Dobra, idziemy szukać kolejnych osób, które będą musieli zgadnąć wagę kubka. Ej mordo, chodź na chwilę. Cześć, nagrywamy na YouTube filmik, w którym jest do wygrania 50 zł. Jedyne, co musisz zgadnąć, to ile to waży.
52 gramy?
Niestety 326. Niestety kolejna osoba nie zgadła, ale ten to w ogóle on powiedział 50 tylko. Weź to w rękę, ile byś dał? Zdradliwe to może być.
No ja to bym w ogóle wcześniej, jak to wziąłem w rękę, to dałem za 30, człowieku.
Tak? No tak się wydaje, nie? Że to w ogóle nie waży. Weź ty sobie w rękę to.
No bo to w ogóle nic nie waży.
Ciężko, ciężko, ciężko określić.
Ale nie no, jak nikt nie zgadnie już, nie, to zwiększymy na przykład na 50 gramów tą.
Różnica.
No, jeszcze tam paprykę mamy, nie?
A z papryką będzie najgorzej. Bo to w ogóle nic nie waży.
Najciężej, czemu? No coś ty.
Jak bierzesz to do ręki, to w ogóle to nic nie waży.
Wiesz, ile waży papryka?
Ze 100 gram, tak strzelam.
206.
O.
To już na pewno ktoś zgadnie.
Szkoda, że macie operatora krasnala, bo muszę tak. <laughs> Muszę.
Siema.
Fajnie.
W którym jest do zgarnięcia 5 dych. Jedyne co musicie zrobić, to zgadnąć, ile waży ten kubek. Możecie się o 10 gramów pomylić. Margines błędu.
Aj, geniuszu.
Jakieś ciężkie to nie jest. No.
Ja bym powiedział 250.
250.
O 10 gramów możecie się pomylić.
No weź, was.
230.
Kopernik jesteś do chory.
Ile? 230. 326. Niestety. Prawie było.
Ajajaj. A będziemy na YouTubie?
Prawie 10. Będziecie, no.
To pozdrawiam kancelarię Bird and Bird.
Będziemy tutaj. Dzięki wielkie, na razie. Jest do wygrania 50 zł. Jedyne co musicie zrobić, to zgadnąć, ile waży ten kubek. To jest całe zadanie, w gramach. Możecie się pomylić o 10 gramów.
O 10 tylko?
O 10, no.
Ile może ważyć kubek?
O 10.
Nie masz jakiejś wagi może? 50 gramów.
50? Nie, 326.
O Boże, to przykro mi.
Niestety. No to jedyne co musisz zrobić, bo możesz wygrać 5 dyszek, nie?
To są grube pieniądze.
5 dyszek. Jedyne co musisz zrobić, to musisz zgadnąć, ile waży ta papryka. Możesz się pomylić o 10 gramów.
Pusta od środka.
No.
220 coś?
220 mówisz?
Tak, tak.
Tak? 206. Więc niestety blisko było.
O!
Cześć, mamy na YouTube film, w którym jest do wygrania 50 zł.
Kurde.
Jedyne co musicie zrobić, to zgadnąć, ile ta papryka waży.
Drobna. <laughs> Czekaj, mam pomysł.
Waży, 5 dych możecie.
Ile ważą te chipsy? Dobra, to powiedzmy, że z pół, bo to szybko je.
Są puste.
Masz jakiś pomysł? Na pewno jest cięższa. Powiedziałabym tak, mam strzelać?
No, o 10 gramów możesz się pomylić.
A ci zależy na 50 zł?
Nie, ale to jest sprawa honoru, okej. Powiedzmy, że tak 300 gram około?
300?
No.
Niestety 206.
O kurde.
Pierwsi psychofani to.
Ja nie wiem, szósta osoba już i nikt nie może zgadnąć. Nie wiem, ci ludzie chyba nie chcą dzisiaj wygrać w ogóle pieniędzy.
No. Mi się wydaje, że no, pieniądze leżą na ziemi, tylko trzeba się po nie schylić.
Darmowe pieniądze są do wygrania. Większy margines błędu musimy dać chyba. Ale jak dam 50 gramów, to na pewno ktoś zgadnie, bo wszyscy byli blisko. Musimy je złapać. Sorry, możemy was chwilę zająć, bo nagrywam film na YouTube'a. Jest do wygrania 50 zł.
No.
Jedyne co musisz zrobić, to zgadnąć, ile waży ta papryka. W gramach.
Grama?
W gramach, no masz, możesz się o 20 gramów pomylić.
O 20? 60?
No nie, a ty chcesz też spróbować? Jaką szansę macie?
200?
206. Brawo, dobrze.
O kurde.
Dobra, odpowiedź 20 gramów było. Proszę bardzo, 5 dych dla ciebie, dzięki wielkie, trzymajcie się na razie.
Dzięki. Dzięki.
W końcu się komuś udało wygrać. Bo on powiedział tylko 50 gramów.
Jest silny po prostu.
O, ale ta prawie trafiła, co do grama.
No. A większy niż by było, bo ona prawie weszła.
Dobra. O 20, ale jakby było 10, to i tak by zgadła.
No.
Fajnie, fajnie. Już nie mogę się doczekać, aż ktoś zgadnie. Teraz zmieniamy z powrotem na groszek.
Znowu.
Znowu z groszkiem teraz lecimy. Możemy wam przeszkodzić? Mamy na YouTube film, do wygrania jest 5 dyszek.
O dobra.
Jedyne co musicie zrobić, to zgadnąć, ile waży ten groszek.
O Jezu.
Ale musimy powiedzieć dokładnie?
O 20 gramów możecie się pomylić. No.
Dobra.
240 gram.
Po odsączeniu!
Po odsączeniu, czyli 400.
A plus puszka, ile może puszka ważyć?
No.
Puszką może ważyć.
Będziemy na YouTubie?
O dobra, no to
Będziecie, no raczej tak.
Wow, hej!
pozdrawiamy naszych znajomych, dzień dobry.
Pozdrawiamy Taroń!
Pozdrawiamy Warszawę.
Dobra, nie, ale...
Wszystkie możecie sobie spróbować. Znaczy spróbować, wziąć puszkę, nie? Szansę macie jedną.
Dobra. Kurczę.
Musimy się naradzić.
<laughs> Musimy się...
A potem pójdziemy do
Nie wiem, ciężko tak jakieś
Grube pieniądze.
Jezu.
pomysły.
Czekaj, no mamy tutaj 400.
Jak jest 400...
Ale z masa
Patrz, jak można się o 20 pomylić, to musi być jakoś ten.
Nikt nie mógł zgadnąć. Już 8 osób zaczepiliśmy i tylko jedna
O kurczę, my też nie
Czekaj, to waży
osoba zgadła.
zgadniemy.
400 gram.
To jest taka puszka.
Puszka nie może ważyć więcej niż 20.
200 gram? No, no nie wiem.
Teraz się okaże, że to kurde 800 waży. Nie no, bez przesady.
Nie, a może właśnie mało.
Kilogram.
Nie.
Kilogram.
No.
Ale może właśnie mało ważyć i...
No nie, no tak, no ale możemy się o 20 pomylić.
No właśnie. No wiem, ale myślisz, kurczę, czy jakby było plus 20, to by było 4, 2, 0.
30 gram to max. No. No. Dobra, ale czekaj, mamy 400 i możemy się pomylić o 20. Sorry, ale to jest ten, wiesz.
Na kartce.
Puszka będzie na ciebie jak coś.
No. 10 gram obstawiam, że ona waży.
Nie, więcej.
Nie no. 20. Puszka? Strzelaj.
Nie, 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 nie wiem.
4, no strzelaj.
Ja bym strzeliła w 4, 2, 0. Nie wiem, nie wiem, ty dawaj, bo...
Strzelaj. 410.
410 na pewno?
No nie wiem, jak gada. No dobra.
Nie, 458.
No kurczę, no!
Niestety. Ale blisko było, blisko było.
No dobra, no dzięki wielkie. Dobra.
Blisko było. Dziękujemy bardzo.
Dobra, dzięki wielkie.
Okej, to już wszystko na dzisiaj. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej podobnych materiałów, to zostawcie subskrypcję, lajka i do zobaczenia. Cześć!